Hej, siemanko w nowym odcinku z Call to Arms Gates of Hell Ostfront. Ostatnio ładny atak, dzisiaj bronimy się w Rasputitsa. No i tak, mamy trochę punktów, ale myślę, że ich tutaj nie wydamy w ten Kalin Stage 5. Tylko możemy sobie chyba kupić, no dalej pójść po prostu w IS-a, nie? I następnego IS-a dwójkę i tu już na tyle jest potężny czołg moim zdaniem, że no, pancerz, znaczy no, sama ta penetracja jaka kurde jest. No, to jest już bardziej odporny czołg. No i tak myślę, że ile on kosztuje? 34 miejsca, o kurde. No ale na przykład zamiast tego Morzera możemy kupić zamiast Panzer trójki, bo już moim zdaniem też jest, no, już nie za bardzo jest teraz na to miejsce, żeby mieć taki czołg takiej jakości. No i tak, tutaj myślę, że też chyba jeszcze sobie z jednego weźmiemy IS-a. Na tyle mocne te czołgi będą, że IS-1. No dobra, a tutaj czy coś jeszcze? Możemy sobie wziąć moździerz 1. Tutaj jeszcze mam miejsce. Ale i tak trochę mniej. Chyba że zrobimy tak. Bo to działo może być. No. A tu tak. O. Tutaj nie, tutaj nie, no dobra. No i myślę, że przy takim zestawie to się obronimy i to z palcem w nosie, no ale zobaczymy. Dobra. Widzimy się zaraz. Okej, dobra, zobaczmy jak będziemy się bronili. A, poznajesz. Chociaż... Nie, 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 to inaczej jest troszeczkę. Zastanawiam się, gdzie tu będziemy się bronili. Bo tak jak dobrze żeście mi podpowiedzieli, jeden punkt najlepiej jest bronić, nie? No i tak myślę, że chyba tutaj będzie dobrze, aczkolwiek tu jest taka trochę... Tu są tory, a tutaj, tu znowu w tym lasku. W lesie też do bani, bym powiedział. Może tu na środku.
Lepiej mają, bo mają wyżej skubańcy, nie? Nie, no myślę, że chyba tu będziemy się bronili jakoś. Dobra. Wszystkim tak. Wszystkie te moje łaziki, ja to tak mówię. Jedźcie sobie tu. Tu mamy KW, dobra. A KW1 tu. Działo, o. Działo tu. Jedziemy. A w ogóle ten. Weźcie, przypnijcie je w sumie. Sapli też tu. Sztug. Sztug też tutaj. Dobra, i jedziemy. He. Jak ułożeni na tym są. Fajnie. No jedźcie tu. Elegancko. Myślę, że tutaj będzie git, no. A jak coś, to tymi gazikami te działa ich porozwalamy, mam taką nadzieję. Chodźcie tu. Następny. Czołgi. Nie, no naprawdę, no mamy tutaj siłę taką, że... Aczkolwiek teraz Niemcy mogą już jakąś panterą, nie wiem czy tygrysem, przyjechać. Tu to ciężko do obrony trochę. Dobra, wy tu w gotowości. Sapli to niech se tu będzie, wy tutaj. O, dobra. Jest, jest. O, jaki wielki, kurde. Kawał czołgu. O, i tu miny mamy w ogóle. No ale tutaj to tak ciężko coś mi wykombinować, bo... Może tak, tego KW niech tu... Zobaczymy, z której nas walną. Powinni nas tu z północy zaatakować, albo stąd. Kolejny IS, niech se tutaj jedzie. No fajniutki, nie?
Dobra, idziemy. Ci niech tu bronią. No bardzo mi nie pasują te tory tu, no ale nie wyburzę ich. Dobra, wy rozszczepcie się. Panie inżynierze, <clears throat> wy tutaj. No a wy się tu ustawcie. Tego tutaj bym dał. <clears throat> Ci zwróceni, nie zwróceni, no przecież, że kazałem wam być w tą stronę, no. W tą, no, come on. No trochę nie czają bazy, nie? No. Spoko. No nie, no zniszczę oczywiście, nie? Nie ominie, żeby było lepiej, nie? Wiedzie. Uwielbiam te boty, naprawdę. Kombinuję, żeby zrobić jakąś fajną miniaturkę, bo ostatnio zapominam robić niestety, a fajnie, żeby były, nie? O. Kosmetyczne takie rzeczy. Nowych zachęcam do subskrypcji i do lajka. Bardzo miło by było. No i dużo jest odcinków, gdzie możecie sobie obejrzeć. I przy okazji z niemieckiej kampanii. O kurde. Serio stąd jadą? To tu ładne będzie uderzenie w ogóle, nie?
No proszę. O, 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 jadą. Sztug. Walić, walić. Nice. Dobra, piechota. Raz, dwa mi tutaj. Biegnijcie, moździerz. Też tu przyjdźcie. Wy tu. No i wy też tu. Komisarz. No, komisarz niech se tutaj będzie. Medyków chyba żeśmy stracili, nie kupiłem, ale... Dobra, niech se walą. Tu coś się stało? Nie. Tu jest tylu naszych, że się powinni obronić, ale to też jest hitowe. Się wpierdzielają tak tutaj. Pamiętam, jak były początkowe te odcinki, to wtedy jeszcze w cholerę było tych. O, oczywiście zginął, nie? Tak. Wtedy fale wroga były takie, że to się nie dało tego... Nic z tym, nie? O, sztug. Co to jest? Sztug G. No proszę. Na razie spoko. Zobaczymy jak później. Ostre walki tutaj. No taki jest to też jak walnie, kurde, taką... Też mi. Ja czytam naprawdę te komentarze. No zależy co te boty wybiorą tam mi, nie? Nie zawsze samemu dowodzę, więc... O, tutaj teraz sporo tych czołgów będzie, kurde. O, prują, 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 no.
To podjedźcie tu. O, ale dostali ładnie. A tu co jest? Okej. Walić tu tym jesem. Jest jak tygrys prawie, nie? Uuu. Tu coś dostali. O, psia kość. Wow. Zabili nam wszystkich. To grubo. Dobra, jedziemy właśnie. Po to mam te gazy, żeby narobiły dymów im tu, nie? Tylko nie wiem, gdzie oni są. O, w mordę. Dobra, mamy następnego, więc jedziemy sobie. No, ale bez tego to by było ciężko, no. Co jak co, no. O, ale tu ludzi. Jedziemy sobie. Od razu następny. Tylko dlatego chciałem kupić sobie trochę lepszy, bo no tutaj to mi zabijają, tak to tamci musieli strzelić mi z czegoś mocniejszego, nie? O, w mordę. Mi tu nie strzelili. Kurde, walnęli mi akurat tym szajsem, no. Ja pierdyle. No, nie jest tak wcale prosto z tego. Trochę im tu życie... Teraz poczekamy. O, w mordę. Jezus, jak pijani jeżdżą ci ruscy, wódkę pili jakąś mocną. Ja pierdyle. Zajebiście, marder.
O, no ta, Morzer jeszcze, ta. No. To nie będzie za wesoło z tym. Zdobyć to mi tu nie zdobędą tego raczej, ale... Ole, tu pojechało. Tu nasi są przygotowani na to. Ale huknął ładnie. Tam coś znowu jedzie, nie wiem co. Nie, musimy kupić jakieś tu przeciwpancerne te, bo to... Małe te pojazdy, bo to no sami widzicie, że przydałoby nam się, nie? Jeszcze mi jakiś komar tu lata, kurde. O, Marder dwójka, jaki dziwny. A nie, bo on taki ma tutaj narzutę przez to. No bez jaj, no jeszcze, że tutaj... Jeszcze bomby tu zrzucacie, nie? Pewnie tu zrzucicie, nie? Nie, nie zrzucili mi tutaj, lol. A nie, dobra. Zawrotka. Ja nie mam pojęcia, gdzie oni to zrzucą. No gdzie wy zrzucicie to? Mógłbym jakoś przewidzieć to? O, w dupę jeża. No to pięknie. Ten nie wiem, jakim cudem przeżył. Ale nas tu rozwalili. No nic. Już mi tu nie zajmą żadnego z tych punktów, ale... No grubo z tymi armatami, grubo, grubo. Dużo tych czołgów, no ładny atak. IS-y próbują, no. IS-1. 3. O shit. Kolejny poszedł. 150 punktów musimy przetrwać, no ale jak oni tu, ja pierdzielę, no taką 15 mi walną, no to... Ja nie wiem, jakim cudem, no i tak jest tu rozwalony, ale... Szkoda najbardziej mi załogi tego KW. Ładnie tu dostają i tak dalej, ale... Tu jeden Nebelwerfer jak walnął, to mi cała załoga zmarła, no.
W sumie teraz tak myślę, że mogłem zrobić taką rzecz, że bronić się tu, z tej strony. Żeby oni nam nie zajęli tego, bo i tak by tutaj piechota, czy ktoś by siedział. A tak to lipa, nie? A tak to mnie tu działami poniszczą i o, nie mam żadnego czołgu. Wszystkie czołgi zniszczyli. Więc tak z palcem w nosie to się nie obroniliśmy. O, w mordę, ale to ma zasięg, matko. Trochę creepy. Dobra. Wycofać się stąd, bo nie chcę, żebyście mi tu wszyscy zginęli. Ale walą, ja pierdzielę. No i tutaj okazało się najbardziej, że oni z daleka, no ale by to zajęli pewnie prędzej czy później trochę może by. Na pewno byśmy mniej stracili, ale kto to wiedział, że tutaj zaatakują akurat. Przynajmniej widowisko było. Ej. Ale beka. Jeszcze przejęli mi tego Jesa. No chyba jaja se robią jakieś. Nie wiedziałem, że wróg potrafi przejąć to. Ta, close. Okej. No punktów to żeśmy dostali od groma. Ale pomasakrowali nas. No dobra. Myślę, że zakończę ten odcinek. Dosyć szybki, ale przynajmniej widowiskowy. I co, jeśli się podobało, zachęcam do lajka. A jeśli chcecie śledzić, dalej oglądać serię, to zachęcam również do suba. Trzymajcie się, hejka.